Cześć, witam was bardzo, bardzo serdecznie. Z tej strony Bartosh, a to, moi drodzy, jest kolejny odcinek z Elden Ring Nightreign. Moi drodzy, dlaczego się spotykamy? Ano dlatego, że pomyślałem, że dla osób, które no gdzieś tam mogą, powiedzmy, e, mieć problem e, z wczesną rozgrywką w tym tytule, e, mogą nie, nie wiedzieć, że postaci, które mamy tutaj do wyboru, jest więcej niż te sześć, które mamy na początku, tak? Na początku mamy te sześć postaci, ale tak naprawdę tych postaci jest osiem. I żeby mieć tą siódmą i ósmą postać, trzeba je odblokować. Ale jak to zrobić w przypadku księżnej? Tutaj procedura odblokowywania księżnej jest dosyć prosta. Po prostu trzeba zwyczajnie grać. E, trzeba po prostu sobie pójść na wyprawę. Jak widzicie, po pokonaniu pierwszego bossa, tego trzygłowa, tak, trzygłów, e, to jest taki trzygłowy pies, powiedzmy, taki, chyba to się nazywa jakiś cerber, czy jak to się tam e, nazywa profesjonalnie. Po jego pokonaniu odblokowujemy sobie tutaj pozostałe bestie, bossy do pokonania, na których to możemy się zgłaszać na wyprawy, ale na samym początku mamy tylko tą jedną wyprawę do wyboru i jest to ten właśnie trzygłów. I żeby odkryć księżną, to musimy po prostu tego trzygłowa pokonać. Czy zrobicie to solo, czy zrobicie to z ekipą, czy zrobicie to poprzez matchmaking z randomami, nie ma to najmniejszego znaczenia. Po walce z trzygłowem dostaniecie przedmiot, którym to będzie zegarek. Ja tego przedmiotu chyba już przy sobie mieć nie będę. E, a nie, jest. Stary zegar kieszonkowy. On chyba się pojawia wtedy, kiedy się gra właśnie księżną. Ten stary zegar kieszonkowy właśnie dajecie tutaj tej N P C-ce, która przeważnie stoi sobie w tym miejscu w takim płaszczu. E, I to jest nie kto inny właśnie jak nasza księżna, schowana, po prostu ukryta pod tym płaszczem. Podchodzimy do niej, rozmawiamy z nią i tam jest taka opcja, żeby pokazać jej ten zegarek. Ona mówi, że to jest jej zegarek i czy moglibyśmy jej go zwrócić i my wybieramy opcję, że tak. I wtedy księżna dołącza do naszej ekipy i z sześciu postaci robi nam się siedem. Więc po prostu zwyczajnie przechodzicie sobie pierwszego bossa. Dla osób początkujących będzie to dosyć spory challenge. Mi to się udało akurat ogrywając mm, mapę z dwoma randomami. Nie zrobiłem tego solo, bardzo się starałem, ale mi się nie udało, a spędziłem w Souls-like'ach już około dziesięciu lat i naprawdę ciężko gra mi się w Nightreign samemu, więc podejrzewam, że osoby, które nie mają tyle doświadczenia, jest im jeszcze ciężej, Także no niestety, ale gra jest bardzo, bardzo mocno nastawiona na granie w party trzyosobowym. No i mi udało się pokonać tego pierwszego bossa, odblokować księżną, także dzielę się z wami sposobem, jak to się robi. Jak już mamy tu księżną na ekranie, to sobie zobaczmy, co ona potrafi. Jej pasywką jest podwójny krok, zobaczcie, ona ma taki... Pierwszy krok jest takim dashem, a drugi jest taki mega daleki, zobaczcie. Także ona pokonuje, tutaj jest bardzo mobilna, tak? Tutaj zobaczcie, ona ma ten podwójny krok. No i tutaj tak naprawdę jest przez to mega, mega mobilna. Więc ciężko jest ją po prostu zwyczajnie trafić. Jest takim, powiedzmy, no, łotrem, można powiedzieć, ze sztyletem, bo tutaj ona też ma przy sobie taki właśnie sztylet księżnej. I ten sztylet ma właśnie tutaj takie bardzo interesujące komba. No i dobra, moi drodzy, co jest kolejnym jej skillem? Już wam pokazuję. Aktywujemy sobie tą kukiełkę. Najpierw wam pokażę właśnie tutaj tą jej mobilność. Zobaczcie, że ją pocelować jest naprawdę mega ciężko, tak? Tutaj ja co prawda mam nieskończoną ilość em, wytrzymałości, ale zaraz postaram się... A nie, sorry. E, ja energię i życie mam e, standardowe. E, czyli tak naprawdę zobaczcie, że tutaj jak nie jesteśmy w walce, to pasek energii nam się nie, nie zużywa. Natomiast jak jesteśmy w walce, to on już nam się zużywa. Zobaczcie, na dowód tutaj otrzymam jeden cios. Zobaczcie, życie mi się nie regeneruje i zobaczcie, jak bardzo mało te jej dasze zużywają energii. Widzicie to? Ona jest dzięki temu tutaj niesamowicie <laughs> mobilna i to starczy jej na bardzo długo. Nawet na tym pierwszym poziomie em, możemy sobie to zobaczyć. I tutaj widzicie? To, że ten pasek jej energii jest taki króciutki, w ogóle w żaden sposób nie przeszkadza, żeby tych daszy zrobić tutaj, nie wiem ile, ze trzydzieści. No i pasek jej się bardzo, bardzo szybko regeneruje, więc ona tak naprawdę, no, no nie wiem, czy jest opcja, żeby ją pocelować, będąc przeciwnikiem. W mojej ocenie jest to bardzo trudne. No i ten jej sztylet, powiem szczerze, jest naprawdę mega super, bo bardzo szybko bije, zobaczcie. To było całe combo wykorzystujące jej pasek energii na pierwszym poziomie. To były szybkie ataki, weźmy silne.
Także no jest spoko. E, I teraz tak, jeżeli chodzi o jej pierwszą umiejętność, czyli tą druga sztuka się nazywa umiejętność, to jest nic innego jak zakrzywienie czasu i sprzedanie obrażeń przeciwnikowi drugi raz z ostatnich kilku sekund. Zobaczcie, jak to wygląda. Widzicie? Ja mu zadałem trochę obrażeń i je powtórzyłem po prostu, aktywując tą umiejętność. I to tak naprawdę jest wszystko, nie? Im więcej tutaj zadacie jej, im, im więcej zadacie tych obrażeń w tym krótkim czasie, tym lepiej, no bo po prostu wtedy on więcej obrażeń otrzyma, czy to mobek, czy to boss. Tutaj na tym sztylecie możemy sobie jeszcze aktywować takie coś, to jest taki magiczny atak. Całkiem spoko bije, jak widzicie za, za, zaklęty teraz jest ten sztylet magią. I teraz możemy jeszcze sobie, o, aktywujemy. I z kilku sekund on dostaje obrażenia. Natomiast jeżeli chodzi o jej ultimate'a, to ona wraz z sojusznikami robi się niewidzialna. Zobaczcie. Ten przeciwnik mnie po prostu nie widzi. Nie wiem, jak długo ta niewidzialność trwa, ale możemy sobie to przy okazji tego testu sprawdzić. O, tyle mniej więcej trwa. Więc jakieś bym powiedział osiem dziesięć sekund. I w momencie, kiedy tego użyjemy na księżnej, to znika ona i również sojusznicy. Więc tutaj zobaczcie, możemy się zakradać do przeciwników, możemy sobie e, zrobić backstaba i praktycznie w ogóle nie musimy się martwić, że nas tutaj ktoś wykryje, jesteśmy po prostu niewidzialni. I możemy tutaj, zobaczcie, zrobić atak magiczny. Dalej jestem niewidzialny. Kolejny atak magiczny. I teraz jestem dopiero widzialny. Także dopiero po kilku atakach, tam po jednym czy po dwóch, e, mamy tą e, jakby widzialność, tak? Że, że wracamy i jesteśmy widzialni znowu. Zobaczmy. Znikamy. I teraz backstabik. I ja teraz robię sobie pyk. I powtarzam tak jakby te obrażenia z tego backstaba i dalej jestem niewidzialny.
Także jak widzicie, no jest to bardzo, bardzo dobra, fajna postać, bardzo mobilna. No i tutaj fajnie jest mieć ją w drużynie z racji tego, że właśnie ma tą niewidzialność, co się przydaje, można się w tym czasie zregenerować, uciec i tak dalej. Nie wiem, jak to działa na bossach, bo tutaj jak widzicie moby po prostu zwyczajnie my znikamy i mobek tak chodzi, tak bez sensu, nie wie za bardzo, co się dzieje. Pytanie, jak to wygląda na bossach, nie mam zielonego pojęcia. Natomiast jeśli chodzi tutaj o e, efekty, to mamy tutaj jeszcze ślad nocy e, i tu jest napisane walory pana nocy, ale co to jest za efekt, nie mam zielonego pojęcia. Jakiś tutaj efekt na sobie ta księżna dzięki temu ma. E, no i tak się prezentuje ta postać. E, żeby ją odkryć, tak jak powiedziałem, trzeba pokonać po prostu pierwszego bossa Trzygłowa e, i wtedy dostajemy ten zegarek, wręczamy jej i jakby mamy ją. Fajna postać, bardzo mobilna, bardzo fajnie się nią gra. Muszę ją koniecznie potestować jeszcze na wyzwaniach, na wyzwaniach, na bossach i tak dalej. Wtedy będę mógł się więcej wypowiedzieć i nagrać dla Was kolejne poradniki. A tymczasem, moi drodzy, wielkie dzięki za uwagę. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Wbijajcie na kolejne filmy, wbijajcie na Discorda. Pozdrawiam i do następnego.